Cześć! Opowiem dzisiaj o napojach i posiłkach profilaktycznych, o tym, w jakich przypadkach przysługują i komu przysługują napoje i posiłki profilaktyczne. Jednym z podstawowych obowiązków pracodawcy jest zapewnienie bezpiecznych i higienicznych warunków pracy. To zapewnienie bezpiecznych i higienicznych warunków pracy odbywa się poprzez podjęcie wielu działań na różnych poziomach wskazanych przepisami między innymi Kodeksu Pracy w dziale dużym, obszernym dziale dziesiątym Bezpieczeństwo i higiena pracy. Zgodnie z artykułem dwieście trzydziestym drugim Kodeksu Pracy pracownikom przysługują napoje i posiłki profilaktyczne. Ale nie każdy pracodawca jest, jest zobowiązany do wydawania napojów i posiłków profilaktycznych. W dalszej części filmu dla ułatwienia będę mówiła po prostu napoje i posiłki w rozumieniu napoje i posiłki profilaktyczne. Tylko i wyłącznie pracownicy, którzy wykonują pracę w warunkach uciążliwych, mają prawo do skorzystania właśnie z napojów i posiłków. Obowiązek zapewnienia pracownikom posiłków jest uzależniony od wydatkowania energetycznego u kobiet i mężczyzn, a wydawanie napojów związane jest z temperaturą w pomieszczeniu, w miejscu pracy. Wyszczególnienie stanowisk pracy, których wykonywanie um, uprawnia pracowników do skorzystania z napojów i posiłków, powinno zostać uregulowane w regulaminie pracy po uzgodnieniu z zakładowymi organizacjami związkowymi lub z przedstawicielami pracow- pracowników, jeśli na terenie zakładu pracy nie działa lub nie działają zakładowe organizacje związkowe. Posiłki, napoje przysługują jako świadczenia na mocy przepisów bezpieczeństwa i higieny pracy, co oznacza, że są nieoskładkowane i nieopodatkowane. Jeśli żaden regulamin w zakładzie pracy czy inny akt o podobnym charakterze nie reguluje kwestii wydawania posiłków i napojów, to może to być uznane przez organ podatkowy jako wypłacanie pracownikom wynagrodzenia w naturze, co będzie się wiązało z koniecznością oskładkowania i opodatkowania tych kwot właśnie wydawanych na te cele przez pracodawcę. No dobrze, ale może przejdę do tego, bo to najbardziej Ciebie pewnie interesuje, komu przysługują posiłki, posiłki profilaktyczne. Posiłki przysługują pracownikom, którzy wykonują prace związane z wysiłkiem fizycznym, a w związku z tym efektywny wydatek energetyczny organizmu e, powyżej dwa tysiące kalorii u mężczyzn i tysiąc sto kalorii u kobiet. Posiłki przysługują pracownikom, którzy wykonują prace związane z wysiłkiem fizycznym, który powoduje efektywny wydatek energetyczny organizmu powyżej tysiąca pięciuset kalorii u mężczyzn i tysiąca u kobiet w kilku przypadkach. Wtedy, gdy wykonują pracę w zamkniętych pomieszczeniach, gdzie temperatura, temperatura stale utrzymuje się na wysokości poniżej dziesięciu stopni Celsjusza, także wtedy, gdy wskaźnik obciążenia termicznego wynosi powyżej dwudziestu pięciu stopni, a także wtedy, gdy wykonują pracę na otwartej przestrzeni w okresie zimowym. Wspomniałam o wskaźniku obciążenia termicznego. Jest to taki wskaźnik, który, y, służy do, mm, oceny średniego wpływu oddziaływania ciepła na organizm człowieka w trakcie wykonywania przez niego pracy. Posiłki przysługują również wtedy, gdy pracownicy wykonują pracę pod ziemią lub gdy zostali zatrudnieni do usuwania następstw klęsk żywiołowych lub zdarzeń losowych. Za okres zimowy uważa się okres od pierwszego listopada do trzydziestego pierwszego marca następnego roku kalendarzowego. Natomiast samo rozpoczęcie okresu zimowego no nie jest wystarczającym powodem do tego, aby mm, domagać się od pracodawcy posiłków profilaktycznych. Przy wykonywaniu prac na otwartej przestrzeni w okresie zimowym równolegle musi również wystąpić właśnie taki wydatek energetyczny związany z wysiłkiem fizycznym, aby móc skorzystać z tego uprawnienia. Na pewno nasuwa Ci się pytanie, jak dokonać takiej oceny wydatku energetycznego. I to jest bardzo dobre pytanie. Przepisy nie precyzują i nie określają, kto i w jaki sposób ma dokonać pomiarów oceny wydatku energetycznego. Przyjmuje się, że pracodawca może zrobić to sam. Jednak najczęściej i można właśnie mm, zrobić to w ten sposób, aby takie badania zlecić z odpowiedniej stacji sanitarno-epidemiologicznej. I są różne metody mierzenia tego wydatku energetycznego. Jednym z nich jest metoda według Lehmana, jeśli dobrze mówię, która mm, polega na ocenie pozycji ciała w trakcie zmiany roboczej, w trakcie wykonywania pracy przez pracownika, a także analizy czasu pracy. Jak już wiemy, komu przysługują posiłki profilaktyczne, pojawia się kolejne pytanie, a ile tych posiłków pracownikowi się należy od pracodawcy? Pracownikom pracującym w uciążliwych warunkach przysługuje jeden posiłek, który powinien zawierać określone wartości odżywcze oraz powinien posiadać wartość kaloryczną około, około tysiąca kalorii.
Jeśli pracodawca ze względów organizacyjnych nie ma możliwości wydawania pracownikom posiłków, to powinien dać im możliwość i zapewnić dostęp do punktów gastronomicznych lub też dać możliwość no, własnoręcznie przygotowywania posiłków z dostarczonych produktów. Oczywiście przygotowywanie posiłków we własnym zakresie, w zakresie pracowników, powinno odbywać się z uwzględnieniem zasad y, higieniczno-sanitarnych. A komu w takim razie przysługują napoje profilaktyczne? Wydawanie pracownikom napojów profilaktycznych jest głównie związane z temperaturą w miejscu wykonywania pracy, ale i nie tylko. Podobnie jak w przypadku posiłków, napoje przysługują również wtedy, gdy pracownik wykonuje prace związane z wysiłkiem fizycznym, których wykonywanie powoduje efektywny wydatek energetyczny organizmu powyżej tysiąca pięciuset kalorii u mężczyzn i tysiąca u kobiet. Ale generalnie napoje właśnie, i tu się skupimy na temperaturze, yy, powinny być wydawane wtedy, gdy pracownik wykonuje pracę w mikroklimacie gorącym, yy, w którym wskaźnik obciążenia termicznego wynosi powyżej dwudziestu pięciu stopni. Natomiast napoje profilaktyczne przysługują również pracownikom zatrudnionym w warunkach zimnego mikroklimatu, gdzie wskaźnik siły chłodzącej powietrza wynosi powyżej tysiąca. Ponadto napoje przysługują wtedy, gdy pracownik wykonuje pracę na otwartej przestrzeni w temperaturze poniżej dziesięciu stopni lub powyżej dwudziestu pięciu stopni. Napoje przysługują również pracownikom wykonującym pracę na stanowiskach, na których temperatura związana z warunkami atmosferycznymi przekracza dwadzieścia osiem stopni Celsjusza. Napoje powinny być zapewnione w ilości zaspokajającej potrzeby pracowników. Oczywiście w zależności od warunków pracy powinny być to zimne lub gorące napoje. Ponadto w przypadku pracowników wykonujących pracę w mikroklimacie gorącym te napoje powinny być wzbogacone o witaminy i sole mineralne. Natomiast wydawanie posiłków profilaktycznych powinno odbywać się w ramach regulaminowych przerw, no mniej więcej po trzech, czterech godzinach pracy. Napoje powinny być wydawane w ciągu całej zmiany roboczej. Oczywiście napoje i posiłki wydaje się w dniach uzasadniających wydawanie tych właśnie napojów i posiłków. Niezależnie od uprawnienia do otrzymania napojów i posiłków profilaktycznych, pracodawca jest zobowiązany przez cały rok kalendarzowy, niezależnie od warunków atmosferycznych, umożliwić pracownikowi dostęp do wody zdatnej do picia. Bardzo ważna informacja, nie jest dopuszczalne, aby zastąpić wydawanie napojów i posiłków profilaktycznych ekwiwalentem pieniężnym. Podsumowując, myślę, że najważniejsze kwestie, które powinieneś zapamiętać, mój drogi pracowniku, To to, że przysługują Tobie napoje i posiłki profilaktyczne, jeśli wykonujesz pracę w uciążliwych warunkach. I to na mocy przepisów Kodeksu Pracy, a także na mocy rozporządzenia w sprawie napojów i posiłków profilaktycznych. Warto sprawdzić w zakładzie pracy regulamin pracy, który powinien wskazywać wykaz właśnie stanowisk pracy, których wykonywanie ym, powoduje możliwość skorzystania przez Ciebie z napojów i y, posiłków profilaktycznych. Wydawanie posiłków związane jest z, głównie z wysiłkiem fizycznym, powodującym energetyczny taki wydatek organizmu, natomiast wydawanie napojów związane jest głównie z temperaturą w miejscu wykonywania pracy, ale też niekoniecznie dokładnie tak to wygląda, dlatego warto zapoznać się z tymi przepisami. Pamiętaj, że nie ma takiej możliwości, aby pracodawca wypłacił ekwiwalent pieniężny w zamian za dostarczenie właśnie takich napojów i posiłków pro-, profilaktycznych. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. No, okres zimowy już rozpoczęty, rozpoczął się od pierwszego listopada, dlatego zwróć uwagę, czy nie przysługują Tobie przypadkiem właśnie ym, takie uprawnienia od pracodawcy, tak? Napoje i posiłki profilaktyczne. Mam nadzieję, że film Ci się podobał. Jeśli tak się stało, to poproszę o kciuka w górę pod filmem na YouTubie. Znajdziesz mnie również na Facebooku, Tumblr, ym, Twitterze chciałam powiedzieć i na Periscope. Fajnie, że jesteś. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!